Cześć widzowie, my dzisiaj na dworze, ciemna noc.
Ale widzowie, pamiętajcie, że jest noc i się boi. I troszeczkę to będzie strasznie, no bo mogą tu robić psy, no bo jesteśmy pod moim domem, no i tutaj są psy takie wielkie.
Ale nie, nie możemy wam poka- nie możemy wam pokazać numeru domu, bo możecie nas śledzić. A ja nie chciałabym, żeby...
Chciałyśmy, chciałyśmy,
Ja nie pokazuję twarzy, bo... A kum! A nie, nie udało się.
chciałybyśmy po prostu dzisiaj pokazać nasz najnowszy filmik.
No. W prawdziwym życiu!
O Boże.
Filmik z prawdziwego życia! To jest cudowne.
Hej, Oliwia!
No, więc nasz cel to jest robienie bałwana, co nie?
Ej, idealnie! Leśnik na zrobienie bałwana. Ja rzucę ciebie malusią, malusią piłeczką, zobacz!
Ała! Nie udawaj na Jankata. Dobra, Pola, pomóż mi robić kulkę. Dobra, my już wrócimy, jak będzie cała kulka zrobiona. Papa. Widzowie, nie uwierzycie, co ja tutaj znalazłam. Kulka! Takiego kloca zrobiliśmy, nie zostawić, nie zapomnijcie zostawić dużo łapeczek w górę, a ja wam pokażę swoją kulkę za trzy, cztery, nie!
I?
Widzowie, będziecie mieli niespodziankę. Mamo! Pola! Czekaj, czekajcie widzowie!
Widzowie, Oliwka zrobi coś, czego się nigdy nie spodziewaliście. Rzucili jej mamę kulką.
O taką kulką, Boże, o taką kulką,
Widzicie, widzowie, jaką...
która jest większa od mojej głowy.
No tak, jest większa nawet... Ta kula jest nawet większa od...
O Boże.
Ta kula jest nawet większa od... Od...
Oliwki głowy. Mojego. Mamo!
Ta kula jest nawet większa od mojego psa.
Mamo!
No bo to przewrócił się. I twoja mama będzie... Gdzie?
Bardzo czerwone.
<laughs>
No.
Nie.